Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
Moi drodzy, w dzisiejszym materiale przy porannej kawie, którą sobie właśnie piję, chciałem Wam pokazać bitwę z Kutuzowa. Autorem bitwy z angielszcze teraz nick jest Scurvy podłoga kropka p l. Dziękuję za podesłanie tej powtórki. I teraz, co ja chciałem Wam powiedzieć na temat tego okrętu. Aha, Scurvy jak mi podesłał tą bitwę, to powiedział o, to zatytułował Last Second Win, więc podejrzewam, że emocje będą do końca. A bitwa trafia do serii Mistrzostwo Świata, z tego co pamiętam, ponieważ miała powyżej trzech tysięcy expa bazowego. A ja Wam teraz opowiem o moich przygodach z tymże okrętem. Pierwszy okręt premium, jaki kupiłem w World of Warships, to była Błyskawica. Zamierzałem ją kupić bez względu na to, czy to będzie dobry okręt, czy nie będzie dobry okręt. Błyskawica jak wyszła, była naprawdę fantastycznym niszczycielem. Myślę, że troszeczkę straciła ze swojego uroku. Ostatnio były takie delikatne buffy. Nadal jest grywalna, nadal można się cieszyć z gry tą jednostką. Ale miałem mówić o Kutuzowie. Kutuzow to był drugi okręt premium, który kupiłem w World of Warships i miałem dylemat, powiem Wam, jak go kupowałem, bo zastanawiałem się, czy kupić Atago, czy kupić Kutuzowa. To był taki czas dla mnie w World of Warships, gdzie jeszcze jakby nie do końca giereczkę ogarniałem i wydawało mi się, że Atago strzela za rzadko i ogólnie ma za mały zasięg dział i tak dalej, i tak dalej. No Kutuzow ma zasięg dział dziewiętnaście przecinek jeden kilometra. Jak on wyszedł, to na samym początku można było ten zasięg osiągnąć tylko i wyłącznie, jeżeli się używało zaawansowanego treningu artyleryjskiego, bo starsi gracze WoWsa pamiętają, że ten, ta umiejętność kapitana działała również na artylerię kalibru sto pięćdziesiąt dwa milimetry, więc się nie kończyło to na stu trzydziestu dziewięciu milimetrach. W każdym razie, jeżeli te, gdy te zmiany zostały wprowadzone, no to jakby Kutuzowowi w cudzysłowie wydłużono ten jego zasięg. Atuty tego okrętu były takie, że oprócz tego zasięgu on ma całkiem niezłe pepeki. Jeżeli będziecie się ścierali z krążownikami burta w burtę na mniejszych dystansach, takich powiedzmy w okolicy dziesięciu, dwunastu, dziesięciu lub mniej kilometrów, naprawdę warto używać pocisków przeciwpancernych, bo wchodzą tutaj cytadele. Te pociski są bardzo szybkie, okręt jest bardzo celny i świetnie sobie radzi z krążownikami, ale także z niszczycielami. Jeżeli chodzi o pancerniki, no to tutaj już sytuacja wygląda nieco inaczej, to znaczy sto pięćdziesiąt dwa przeciw pancernikom nie są aż tak efektywne. Ja Wam pokażę kapitana, jakiego tutaj kolega sobie zainstalował, bo podesłał mi screena z kapitanem. Powiem Wam tyle, że on gra bez zapalnika bezwładnościowego. No i powiemy sobie jakby, czy warto ten zapalnik tutaj na tym okręcie używać, czy nie warto. Okręt mi się bardzo podobał, robiłem nim dla mnie satysfakcjonujące wyniki. Gra tym okrętem sprawiała mi ogromną przyjemność. No, poznałem moc dobrodziejstwa strzelania z dymu, to jest naprawdę fajna rzecz. Tych zasłon dymnych, jeżeli chcemy, to na maksa możemy mieć trzy sztuki, więc nie jest tego zbyt dużo. Mamy też hydro, które pomaga nam uniknąć torped. Jakby się przyjrzeć tej jednostce, to oczywiście nie mówię o jakimś tam realnym życiu, realnej sytuacji, ale gdyby się przyjrzeć tej jednostce, no to porównując ją do innych ósemek, możemy w cudzysłowie powiedzieć, że jest podobna do Czapajewa. Jednakże Czapajew ma radar, tutaj radaru nie mamy, tutaj mamy dym, ale wydaje mi się, że Kutuzow jest dużo lepszym okrętem od Czapajewa, mnie się nim grało zdecydowanie lepiej i tu nawet nie chodzi o dym, słuchajcie, powiem Wam, o co chodzi. Kutuzow ma średnicę zawracania siedemset sześćdziesiąt milimetrów, metrów, przepraszam, siedemset sześćdziesiąt metrów, więc jest to średnica zawracania, która powoduje, że ten okręt jest dość zwrotny. Natomiast Czapajew ma tą średnicę zawracania osiemset dziewięćdziesiąt metrów i tam jeżeli uciekacie przed pancernikami, no to ta manewrowość jest na tyle niska, że niestety dużo częściej od tych pocisków najcięższego kalibru będziecie cierpieć. Kutuzow ma na burcie pancerz raptem sto milimetrów, więc jest słabo opancerzoną jednostką i też potrafi przyjmować obrażenia i czasami dostaniecie blinda stojąc w dymie. Dla młodszych graczy blinda, czyli powiem, że jesteście niewykryci, stoicie w zasłonie dymnej i nagle się okazuje, że ktoś w tą zasłonę dymną strzela z dział artylerii głównej, na przykład pancernik, i dostajecie za połowę albo za trzy czwarte puli punktów wytrzymałości i, i można się lekko wkurzyć, ale tak jest, no, ludzie strzelają w dym, nauczyli się tego niektórzy i trzeba się z tym jakby pogodzić, dlatego najlepiej w dymie nie pozostawać stacjonarnym, tylko się ruszać. I wracając do tematu Kutuzowa, fajnie mi się tym okrętem grało i na samym początku, jak kupiłem następny krążownik premium, z tego co pamiętam to było Atago, mówię o ósemce, to był taki okres czasu, że mówię, kurde, no nie, no nie, no nie, no to Atago jest naprawdę słabe, Znaczy słabe, nie jest słabe, może inaczej. To Atago jest zdecydowanie słabsze od Kutuzowa. No nie ma takich atutów jak Kutuzow, tylko problem polegał na tym, że ja wtedy za dużo japońskimi krążownikami nie grałem. Ja dopiero poznawałem japońskie krążowniki i w momencie, gdy opanowałem Atago, no to zweryfikowałem jakby swoje poglądy. No i doszedłem do wniosku, że po tej jakby rewizji <laughs> tych, tych moich spostrzeżeń doszedłem do wniosku, że jednak Atago jest naprawdę mocne i gdyby dziś mnie ktoś zapytał, czy lepszy jest Kutuzow, czy lepszy jest Atago, ja odpowiem, że lepsze jest Atago. Niezmiernie miło mi było ostatnio na jednym ze streamów, ponieważ losowałem kody na pudełka Community Contributora i kolega Polto wygrał ten oto okręt, w sensie wygrał kod i z kodu wypadł mu okręt. Z tego, co sobie przypominam, to jest pierwsza sytuacja, gdzie ktoś u mnie wygrał okręt z tych typowo niedostępnych, wycofanych z gry, więc to jest naprawdę fantastyczna sprawa, bo Kutuzow jest unikatem dzisiaj, tak samo jak <clears throat> Missouri. Podobna sytuacja jest z Gremiaszczym. No Gremiaszczy to już jest w ogóle taki totalny unikat. Ja Gremiaszczego też nie miałem, dropnęło mi ze świątecznych pudełek. W każdym razie, czy Kutuzow jest dobrym okrętem? Tak, słuchajcie, jest dobrym i życzę Wam, żebyście gdzieś tam z superkontenera w bliższej lub dalszej przyszłości, jeżeli nie macie tej jednostki, trafili, bo warto sobie tym okrętem pograć. Jest to naprawdę fajna jednostka i, i, i gra nim sprawia przyjemność. Ale był taki czas w moim życiu, gdzie się obraziłem na W G, w sensie a propos Kutuzowa, i Kutuzowa, słuchajcie, sprzedałem. Mimo że był to okręt, którego jakby nie, nie można już było kupić, ja go sprzedałem i stało się to w momencie, gdy zmieniona została przez Wargaming mechanika dymu. Kiedyś strzelając z dymu byliśmy niewidoczni praktycznie zawsze, niezależnie od tego, jak blisko ten przeciwnik do nas podpłynął. Mógł nas wtedy wykryć na tak zwanym proximity spot, czyli na takim spocie, gdzie jest on zawsze, czyli na dystansie dwa kilometry lub mniej, no chyba że miał jakieś bajery, to tam gdzieś na kapitanie bodajże, czy tam na ulepszeniach, już teraz nie pamiętam, bo ja tego nie używam, to wtedy mógł wykryć z trzech. Mechanika strzelania z dymu się zmieniła, to do, dotknęło w pewnym stopniu między innymi niszczyciele, ale przede wszystkim krążowniki, bo na niszczycielach te wartości są mimo wszystko dość niskie. I okazało się, że Kutuzow podczas strzelania z dymu jest wykrywany z dystansu siedem przecinek siedem kilometra.
No i mówię, kurde, no to jak? Mamy dym, ktoś podpłynie, zwłaszcza niszczyciel gdzieś tam na sześć kilometrów, my sobie strzelimy do tego niszczyciela lub do jakiegoś pancernika, który gdzieś tam sobie płynie za nim, albo do jakiejś innej jednostki i okazuje się, że mimo iż mamy dym, jesteśmy wykryci. To jest nie w porządku, to jest nie tak i dlatego to jest coś nie tak i dlatego jakby ten okręt postanowiłem sprzedać, ale minęło kilka miesięcy, napisałem tiketa do supportu, a jak odzyskać okręt premium, to też możecie sobie znaleźć u mnie na kanale. Po prostu sobie wpiszcie w wyszukiwarce na YouTube, jak odzyskać okręt premium. Ja Wam wrzucę linka do tego materiału w opisie tego filmu, gdyby ktoś chciał jakiś okręt premium odzyskać, który sprzedał. Pisze się tiketa do supportu. Można w jednym tikecie nawet odzyskać kilka okrętów, tylko można to zrobić nie częściej niż raz na sześć miesięcy. Nie wiem, czy w ostatnim czasie się a propos tego coś nie, nie zmieniło, ale to sobie w, znajdziecie w zasadach i tam będziecie mogli sobie doczytać. Wydaje mi się, że raz na sześć miesięcy to się chyba nie powinno zmienić. W każdym razie, jeżeli sprzedacie okręt premium, jakikolwiek, to jest szansa, żeby, znaczy jest szansa, odzyskacie go. Jeżeli będziecie chcieli, to go odzyskacie. Pamiętajcie tylko, że musicie mieć tyle srebra, ile dostaliście za ten okręt, gdy go żeście sprzedawali. Bo jeżeli sprzedacie okręt premium w porcie, to pamiętajcie o tym, że dostaniecie za niego nie dublony, a dostaniecie za niego srebro. No to jest tak zrobione po to, aby nie można było sobie sprzedać okrętu, odzyskać dublony i kupić sobie inny okręt i byśmy sobie ogrywali po kolei jakby wszystkie jednostki. No, na czymś W G musi zarabiać, tam sztab ludzi pracuje i, i, i jakby no w, serwery nie działają również za darmo. Ci, którzy byli, widzieli, wiedzą, jak to działa. To jest naprawdę duża korporacja, mnóstwo ludzi tam pracuje, którzy zajmują się różnymi dziedzinami, aspektami gry, rozgrywki, społeczności, marketingu i tak dalej, i tak dalej. No nie będę Wam tu tego jakby w tej chwili tłumaczył. Więc w każdym razie udało mi się tego Kutuzowa odzyskać. Dzisiaj od czasu do czasu sobie nim grywam. Nie za często, ale zdarza mi się. Tak czy siak, myślę, że jest to okręt, który nadal, którego, w którym gra nadal sprawia przyjemność. Przywykłem do tej mechaniki dymu w bardzo krótkim czasie. Podobnie, podobne, myślę, uczucia mieli kapitanowie, którzy, którzy grali w tamtym czasie brytyjskimi brytyjskimi krążownikami. Tam też ta mechanika dymu jakby wpłynęła, no troszeczkę takim była, powiedzmy, nerfem, no ale zmieniła się dla wszystkich jednostek w grze i, i, i tak to wygląda. I może i dobrze, bo dzisiaj gdyby Wenecja z dymu miała strzelać, miała strzelać, będąc niewykryta do jednostek, które są od niej oddalone o cztery pięć kilometrów, to też chyba nie byłoby zbyt w porządku. Gra w ogóle ewoluuje, czy w dobrym kierunku, czy w złym, to, to, to jakby yy, trudno powiedzieć. Myślę, że niektóre pomysły są dobre i ciekawe, niektóre pomysły są niekoniecznie trafione. Mam nadzieję, że jeżeli się będą pojawiały te nietrafione, to jakby Wargaming pójdzie po rozum do głowy i, i z pewnych rzeczy się wycofa, jeżeli coś będzie, jeżeli coś nie będzie działać lub będzie działać nie tak, jak działać powinno. W każdym razie, w każdym razie do tej mechaniki już dymu przywykłem i, i w tej chwili cieszę się grą właśnie na tej jednostce. Czy jeszcze coś Wam powinienem powiedzieć o Kutuzowie? Aha, słuchajcie, bez I W H E, czyli bez zapalnika bezwładnościowego, przebicie tutaj mamy trzydziestomilimetrowe, czyli z krążownikami sobie będziemy radzić, natomiast z pancernikami już niekoniecznie. Natomiast z I W H E ta wartość penetracji wynosi trzydzieści siedem milimetrów. Już tutaj nam hiper, zobaczcie, skontował, więc będą szły obeki i jakby czy sobie to I W H E wziąć, czy też nie wziąć, no to już jest jakby indywidualna decyzja. Ja na większości okrętów używam zapalnika bezwładnościowego. Oczywiście odbija się to kosztem pożarów. Zobaczcie, tutaj Skarwi zrobił już ich szesnaście. Gdyby miał ich I W H E, pewnie tylu by ich nie zrobił. Ja mimo to gram na I W H E, jakby zdecydowałem, że wolę robić obrażenia niż pożary, jeżeli chodzi przede wszystkim o pancerniki, bo pożary to jest zazwyczaj pusty damage, który w całości może być zregenerowany, gdy kapitan użyje naprawki. No i to jest to, co powiedziałem. Zobaczcie, tutaj działa dosyć celne, pociski dosyć szybkie, nie ma problemu, żeby trafić niszczyciel na takim dystansie, jaki tu widzieliście. Świetnym eksterminatorem niszczycieli jest ten okręt i mimo że ma znacznie gorszy kamuflaż od Atago, nie postrzelamy sobie torpedami, będąc niewykrytym.
no to jednak radzi sobie w wielu sytuacjach bardzo, ale to bardzo dobrze. No i teraz tutaj widzicie, będzie walka jeszcze mimo wszystko o zwycięstwo. Wynik jakby obu drużyn jest wyrównany, jeżeli chodzi o okręty i ilość posiadanego H P przez te jednostki. Natomiast tutaj mod pokazuje, że jest trzy minuty do zwycięstwa drużyny czerwonych. Znaczna przewaga czerwonych, jeżeli chodzi o punkty. To znaczy czerwoni mają blisko dziewięćset, nasz team nieco ponad pięćset pięćdziesiąt. Ja bym się pokusił tam o strzelanie może jeszcze do tego Nürnberga, ale już z P P K widzę, że Skarwi się skoncentrował na Colorado. Może to i dobry wybór, bo Colorado jednak jest zdecydowanie groźniejszą jednostką niż, niż dla nas, jako dla krążownika, niż Nürnberg. No tutaj być może przydałoby się załadować hajki, chociaż nie, widzę, że kontuje, kontuje tym Nürnbergiem. W tej chwili próbuje przejąć kapa, my tego kapa tu resetujemy. Za dziewięć minut skończy nam się zasłona dymna. Właśnie widzieliście, jak dostaliśmy tak zwanego blind shota, czyli będąc niewykryci. Kapitan pancernika przymierzył na tyle celnie, że był nas w stanie skutecznie trafić. Na szczęście nie dostaliśmy żadnych wielkich obrażeń. No właśnie, jeszcze tak porównując tego Kutuzowa do Atago, no to pamiętajcie, że Atago ma regenerację H P, Kutuzow jej nie ma. Myślę, że gdyby ją miał, to byłby naprawdę za mocny, więc może dobrze, że jej nie ma. Ten dym myślę, że rekompensuje tą regenerację H P, bo można naprawdę z tego dymku postrzelać i pofarmić damage. Tych dymków nie jest dużo, bo maksymalnie trzy z nadzorcą. Natomiast no, generalnie, generalnie myślę, że, że spoko takie pięćdziesiąt, czasami więcej tysięcy obrażeń strzelając z dymku można sobie zrobić. Kolega właśnie zrobił Krakena, a jak spoglądaliście na powtórkę, to ma też podpalacza, ma też duży kaliber, ma zwiastun tragedii, ma wsparcie, także bitwa naprawdę w jego wykonaniu, powiedziałbym, kompletna, fantastyczna. No, losowanie było na topce, ale tych ósemek też troszeczkę Nie, nie było zbyt dużo ósemek, nie było zbyt dużo ósemek, ale były za to groźne pancerniki, takie jak Nagato, jak Colorado, które mają na tyle duży kaliber, że w zasadzie Kutuzowa są w stanie pod każdym kątem przebijać. No i Zobaczymy, czy tutaj faktycznie walka będzie do ostatnich sekund. Jeszcze przeciwnik ma dużą przewagę. W tej chwili już widzimy, że drużyna zielonych pędzi ku zwycięstwu i o ile wrogi lotniskowiec nie zatopi żadnej naszej jednostki, to to zwycięstwo będziemy mieli w kieszeni, a jeżeli jeszcze uda nam się tutaj skapować, a prawdopodobnie będzie to miało miejsce, no to już ten Lexington nic nie zrobi. Ja troszeczkę tą bitwę już teraz Wam tutaj przyspieszę, bo prawdopodobnie tu już więcej żadnego strzelania nie będzie. No i powoli będę zapraszał Was na podsumowanie tejże bitwy. No dobra, moi drodzy, to jesteśmy na podsumowaniu bitwy z Kutuzowa. No właśnie, rzućmy okiem, jak tutaj sobie kolega Skarwi zrobił kapitana. Jak widzicie, ma wytrzymałość modułów, ma ostrzeżenie o nadchodzącym ogniu. To jest rzecz za jeden punkt, którą ja bardzo lubię na krążownikach. Ma obrót dział i oczywiście adrenalinę. Adrenalina to też jest taka rzecz, którą warto na krążowniku mieć. Wydaje mi się, że czasem nawet kosztem obrotu dział. Jest też ekspert w przeżywalności. No to jest kapitan, który ma specjalizację z Moskwy i, i najwyraźniej koledzy tutaj ekspert przeżywalności się tam z jakiegoś powodu przydaje. Ja akurat na krążownikach tego nie używam. Nie używam również tego na pancernikach. Używam na niektórych niszczycielach, głównie tych artyleryjskich. Mamy nadzorcę, który daje nam oczywiście dodatkowy dymek i dodatkowe hydro. Mamy eksperta w wyburzaniu, który nam daje dodatkową szansę na podpalenia. No i jak widzicie, mamy eksperta w kamuflażu za cztery punkty. Ja Wam powiem szczerze, że ja gram z zapalnikiem bezwładnościowym na tym okręcie, tu, czyli jakby drugą umiejętnością za cztery punkty. Tutaj kolega gra akurat bez, ale tak jak powiedziałem Wam w materiale, to nie jest zły wybór. Generalnie jest kwestia priorytetu, na co się bardziej nastawiamy. Czy nastawiamy się na pożary, czy nastawiamy się bardziej na zadawanie obrażeń pociskami, no bo trzeba mieć świadomość, że jeżeli zapalnik bezwładnościowy zainstalujemy, no to przy tym bazowym, bazowej wartości, nie licząc flag i eksperta w wyburzaniu, przy tej bazowej wartości Szansa na pożar spada nam o połowę i wierzcie mi, jest to odczuwalne w trakcie bitew. No, co do tutaj eksperta z przeżywalności, to ja bym tu postawił mimo wszystko bardzo duży znak zapytania. Moim zdaniem te punkty można by było spożytkować, wydaje mi się, że lepiej, no ale koledze pasuje i jak widzicie robi zarąbiste wyniki. No właśnie, jeżeli mowa o wynikach, to dwieście dwadzieścia trzy tysiące obrażeń, aż dwadzieścia pięć pożarów, czyli widzicie to, że nie ma zapalnika bezwładnościowego, powoduje, że tych pożarów jest naprawdę dużo. Medali kolega dostał tyle, co ruski generał, o nich też mówiłem w materiale. Mamy pięć fragów, jedenaście razy obrona kapa, raz przejęcie kapa solo, to był ten kap, który został przejęty na samym końcu bitwy, trzysta trzydzieści dwa trafienia i trzy tysiące dziewięćdziesiąt sześć expa bazowego, więc nic tylko pogratulować. Tutaj zdeklasował nawet członków swojego teamu. No losowanie było dobre, bo było na topce, więc to na pewno też ułatwiło tutaj rozgrywkę. Jeszcze możecie sobie rzucić okiem na to, jak wyglądały obrażenia. Z pocisków odłamkowo-burzących sto czterdzieści trzy tysiące obrażeń wpadło, z pożarów prawie siedemdziesiąt osiem tysięcy i tam była chyba jedna czy dwie salwy z pepeków, które zrobiły naprawdę niewiele, bo krążowniki akurat zaczęły kątować. No i tu jeszcze możecie rzucić okiem na te obrażenia zadane innym jednostkom. Tu pierwszych pięć jest, to pierwszych pięć sztuk jest te, które zostały jakby zatopione. No Colorado przyjęło największe obrażenia, później Hypersinop, a dalej z tych niezatopionych jeszcze trochę było postrzelane do innych jednostek. Chyba najbardziej wartościowy damage był zrobiony na Shenyangu. Nie wiem, czy tu jeszcze na, myślę, że też na Monaganie, no bo to są niszczyciele, im tam procentowo dość sporo odebraliśmy tych H P-ków. Zarobek z kontem premium, jak widzicie, z modyfikatorem chyba plus dwadzieścia procent wyniósł blisko dziewięćset tysięcy sreberka netto, no a brutto widzieliście tutaj dziewięćset czterdzieści dwa tysiące. To tyle o moich przygodach, słuchajcie, z Kutuzowem. Kutuzowa mam z powrotem w porcie. Na koniec jeszcze raz pogratuluję Polto za to, że udało mu się z kodu Community Contributora ten okręt wygrać. Nie jest go łatwo uzyskać, w zasadzie może wypaść albo z super kontenera, albo właśnie w jakimś takim evencie, gdzie wygracie u kogoś taki kodzik. Też pewnie jest szansa na, na jakieś pudełka świąteczne, mikołajkowe i tak dalej, i tak dalej. Może się doczekamy kiedyś eventu Black, ale wątpię, żeby tam się pojawił Kutuzow, skoro został już stricte oficjalnie przez W G wycofany, jakby no, bezterminowo, tak samo jak na przykład Missouri. A ja się z wami żegnam, mówię do usłyszenia i zapraszam oczywiście na kolejne materiały.